Zima w Warszawie miała inne oblicze niż ta, którą Ania pamiętała z rodzinnych stron. Było bardziej surowo, bardziej samotnie. Choć nadchodzące święta miały rozświetlać ulice, ona patrzyła na błyszczące latarnie z dystansem. Jej buty przesiąkały wodą po zimowym roztopieniu, a nogi marzły. W plecaku ściskała ostatnie dokumenty i resztki gotówki. To był skromny hołd jej marzeniom o pracy jako pielęgniarka w stolicy. Trafiła do wynajmowanego pokoiku na Mokotowie. Małe, słabo umeblowane pomieszczenie, wykładzina w odcieniu zmęczonej zieleni, ściany z plamami po dawnych najemcach. W mieszkaniu mieszkała z Martiną, trzydziestoletnią sprzedawczynią z wciąż kiepsko zarabiającą pensją i Jarkiem, studentem informatyki, którego jedyne dochody pochodziły z przypadkowych dorywek. Czynsz się niebezpiecznie zbliżał do wyrzuconej linii ich skromnego budżetu. Ania każdego ranka wychodziła wcześnie, z nadzieją w sercu, choć z trudem przychodziło jej przywitanie słońca zza ciężkich chmur. Z sercem ściskającym się na każdym kroku szła do klinik, szpitali, gabinetów prywatnych i publicznych. Wszędzie roznosiła C V i uśmiech, za którym czaiło się zmęczenie nocnym studiowaniem i lęk. Nie było jeszcze efektu. Odpowiedzi zwrotnej. Cisza. Pewnego dnia, tuż przed Wigilią, trafiła do kliniki Medica Nova przy ulicy Waryńskiego. Wysokie okna pozwalały dojrzeć sterylność wnętrza, błysk bieli i szkła. Rozmowa z recepcjonistką trwała kilka minut. Uprzejmość, pytania o dyspozycyjność i doświadczenie. Ania przedstawiła się, podała list motywacyjny. Wyjaśniła, że chce zdobyć pierwsze praktyczne doświadczenie. Recepcjonistka obiecała coś przekazać właścicielowi i poprosiła o cierpliwość. To może potrwać tygodnie, usłyszała. Gdy wychodziła i choć słowa te ledwie się odbiły od ścian korytarza, jej serce zabiło śmielej. Choć cień niepewności się nie zmniejszył, pojawiła się iskra nadziei. Rozeszła się ulicami, czując ciężar wszystkich codziennych decyzji. Co zjeść dziś, jak zapłacić za prąd i czy wytrzymać tu jeszcze miesiąc. Tamtego samego dnia, gdy akcja z Medica Nova zdawała się gasnąć, odezwał się telefon. Mieszkanie zamarło, a w słuchawce zabrzmiał obcy niski głos. Pani Anno, nazywam się Piotr Zalewski. Czy może pani dziś po południu przyjść na krótką rozmowę do naszej kliniki? Jej serce zamarło, a dłoń drżała. Przyjęła propozycję mimo rosnącego lęku, lęku przed tym, że znowu się rozczaruje. Przyjęła, bo musiała.
Po południu, z sercem bijącym jak młot, wkroczyła do nowoczesnych wnętrz kliniki. Pachniało cytrusowym płynem dezynfekującym i nowoczesną medycyną. Recepcja była elegancka. Skórzane fotele, zielone rośliny, chłodne kolory ścian. I tam, stojący kilka metrów dalej, w półmroku światła sufitowego pojawił się on, Piotr Zalewski, lat trzydzieści pięć, wysoki, szczupły, ubrany w ciemny garnitur, z lekkim zarostem i poważnym spojrzeniem. Jego oczy były miękkie, ale zdawały się mierzyć ją swym chłodnym profesjonalizmem. Gdy podał rękę, poczuła pewność. Nie wzbudziła w niej jedynie sympatii, ale też respektu. Jego gest był pewny, cichy, bez zbędnych ozdobników. Miło mi, że pani przyszła. Proszę usiąść. Głos był łagodny, ale ton wyważony. Zapytał o dyplom, o poprzednie praktyki, o motywację. Choć była to standardowa rozmowa, Ania czuła, że każde słowo Piotra ma wagę, a on sam wydaje się czytać w jej oczach każdy cień niepewności. Nie zadawał łaskawych pytań, jakby nie szukał wyręczenia, tylko prawdziwego zobowiązania. Kiedy rozmowa dobiegła końca, Piotr spojrzał na nią przez chwilę. W ciszy recepcji przełamał napięcie jednym zdaniem. Pani Anno, daję pani mi szansę. Od jutra pracuje pani tu na pół etatu jako asystentka medyczna. Czynsz pokryjemy podczas pracy. Ania nie wiedziała, co odpowiedzieć. Usta zadrżały. Serce zalała fala ulgi i wdzięczności. Dziękuję, dziękuję bardzo pana. Piotr uśmiechnął się po raz pierwszy. Subtelnie, ledwie zauważalnie. Piotr, po imieniu, witaj w Medicanova. Gdy wychodziła z kliniki, Warszawa zdawała się inaczej pachnieć, mniej bezlitośnie. W kieszeni miała umowę, w głowie pierwsze obowiązki, w sercu nadzieję. Nadzieję, której nie czuła od dawna. Poranek w klinice był inny niż wszystko, co Ania dotąd znała. Punktualność była tu niepisanym prawem, a cisza miała swoje znaczenie, nie wynikając z chłodu, lecz z koncentracji. W Medicanova nikt nie podnosił głosu, nie szukał taniego poklasku. Pracownicy, eleganccy, profesjonalni, poruszali się jakby po dobrze wyćwiczonym planie. Ania otrzymała biały fartuch z logo kliniki i plakietkę z imieniem. Ania, asystentka medyczna. Stała przez chwilę w szatni, patrząc w lustro. Wciąż czuła się jak dziewczyna z prowincji, ale coś w tym fartuchu dodawało jej odwagi. Był symbolem, że tu jest miejsce, choćby na próbę.
Pierwsze godziny minęły w napięciu. Została przydzielona do lekarki dermatolog, doktor Michalskiej, doświadczonej kobiety o surowym spojrzeniu, lecz precyzyjnych gestach. Ania notowała, podawała narzędzia, dbała o porządek. Michalska nie była ciepła, ale nie traktowała jej z góry. Tego dnia to było dla Ani wystarczające. W przerwie obiadowej usiadła w kantynie przy stole z herbatą i kanapką, które przyniosła z domu. Inni pracownicy rozmawiali po cichu, o pacjentach, o nowym sprzęcie, o śniegu zapowiadanym na weekend. Czuła się jak obserwator, nie do końca jeszcze część tej układanki. To właśnie wtedy, nieoczekiwanie, pojawił się Piotr. Wszedł do kantyny, nie zerkając na nikogo. Wyjął z kieszeni telefon, spojrzał na ekran, po czym podszedł do ekspresu do kawy. Kiedy zauważył Anię, skinął głową. Bez uśmiechu, bez słowa, ale jego spojrzenie było inne niż wcześniej. Jakby bardziej ludzkie. Po chwili podszedł. Jak pierwszy dzień? Zapytał. Ania niemal się zakrztusiła herbatą. W porządku, panie Piotrze. Dużo do nauczenia się, ale jestem wdzięczna. Pamiętaj, nie chodzi o to, by znać wszystko od razu, odpowiedział. Chodzi o to, by chcieć się uczyć. Tego nie da się symulować. Usiadł obok niej. Milczeli przez chwilę. W tle brzęczała lodówka i mruczał podgrzewacz wody. Ania czuła napięcie. Jego obecność, choć spokojna, była przytłaczająca. Przepraszam, że pytam, odezwała się cicho, ale dlaczego pan mnie przyjął? Nie mam jeszcze doświadczenia. Piotr spojrzał na nią z uwagą, bo miałem kiedyś podobny początek. I wiem, jak wygląda ten głód pracy, który nie pozwala spać w nocy, zawiesił głos. I może nie chciałem powielać schematów zamkniętych drzwi. Odszedł, zanim zdążyła odpowiedzieć. Ale to zdanie, to jedno zdanie, zostawiło w niej ślad. Nie był tylko właścicielem, był kimś, kto coś przeżył i kto nadal coś nosił w sobie. W kolejnych dniach Ania coraz pewniej poruszała się po korytarzach kliniki. Zaczęła rozpoznawać rytm, poranne odprawy, procedury, nazwiska stałych pacjentów. Coraz częściej uśmiechała się do koleżanek, choć nie zawsze uśmiech był odwzajemniany. Nie wszyscy byli zadowoleni z nowej, ale ona była uparta. Wieczorami wracała do pokoju na Mokotowie i opowiadała Marcinie o pracy. Jarek słuchał ukradkiem. Czynsz nareszcie mógł być zapłacony. Piotr dotrzymał słowa. To była ulga, której nie da się wycenić. Pewnego dnia, gdy zbierała się do wyjścia, usłyszała cichy głos Piotra, rozmawiającego przez telefon w swoim gabinecie. Nie podsłuchiwała, ale zdanie, które padło, pozostało jej w pamięci. Nie, tato.
Nie mogę pojechać na święta. Wiesz, że nie chodzi tylko o pracę. Jego ton był inny, miękki, zmęczony. Gdy wyszedł z gabinetu i zobaczył ją w korytarzu, przez ułamek sekundy zdawał się skruszony. Ale zaraz wrócił do swojej powagi. Do jutra, Anno. Do jutra, Piotrze, odpowiedziała. A gdy drzwi się zamknęły, wiedziała jedno. Za jego milczeniem kryje się więcej, niż zdążyła sobie wyobrazić. W styczniu Warszawa spowita była mgłą i ciszą. Dni krótkie, szare, sprawiały, że poranki w klinice wydawały się przedłużeniem nocy. Ania zaczęła przyzwyczajać się do rytmu pracy. Była coraz sprawniejsza przy zabiegach. Znała już imiona pacjentów, a nawet zyskała sympatię doktor Michalskiej, która po raz pierwszy powiedziała „dobra robota”. Ale z każdym dniem rosło w niej uczucie, że coś niepokojącego dzieje się pod powierzchnią. Jedną z osób, które szczególnie przyciągały jej uwagę, była Natalia, starsza recepcjonistka, obecna w Medica Nova od lat. Z początku uprzejma, zaczęła traktować Anię z chłodnym dystansem. Raz nawet gdy Ania przez pomyłkę wpisała dane pacjenta do złego systemu, Natalia syknęła. Tu nie ma miejsca na prowincjonalne błędy. Ania milczała. Wiedziała, że nie może reagować emocjonalnie. Musiała być silna. Pewnego wieczoru, gdy zostawała po godzinach, by pomóc przy aktualizacji kartotek pacjentów, Piotr zapukał do pomieszczenia. Jeszcze tu jesteś? Zapytał, stając w drzwiach. Chciałam uporządkować bazę. Było dziś sporo zamieszania. Spojrzał na nią przez chwilę, a potem wszedł, zamykając za sobą drzwi. To nie twoje zadanie. Powinnaś być już w domu. Wiem, ale wolę to zrobić teraz, niż usłyszeć jutro, że znowu coś zawaliłam, odpowiedziała szczerze. Piotr usiadł na krześle obok. Jego twarz była zmęczona, oczy przekrwione. Natalia cię przytłacza, Ania? Zawahała się. Nie chcę robić problemów. Może po prostu nie ufa mi jeszcze. Natalia jest lojalna wobec kliniki, ale nie zawsze wobec ludzi. Jego głos był spokojny, lecz stanowczy. Musisz wiedzieć jedno, Aniu. Nie jesteś tu przypadkiem. Jeśli ktoś ma z tym problem, to ich problem, nie twój. To zdanie było jak tarcza. Słowa, które osłoniły ją przed wątpliwościami. Poczuła, że jej miejsce w Medica Nova zaczyna się cementować. Nie przez współczucie, lecz przez pracę i uczciwość. Kilka dni później wydarzyło się coś, co zachwiało jej pewnością. Pacjentka, starsza kobieta, pani Rutkowska, zgłosiła, że z jej dokumentacji zniknęła informacja o alergii. Została poddana zabiegowi z użyciem substancji, na którą była uczulona. Na szczęście reakcja była łagodna, ale sprawa mogła mieć poważne konsekwencje. Wewnętrzne dochodzenie ruszyło natychmiast. Natalia wskazała, że to Ania ostatnia. Edytowała kartotekę. Piotr jako kierownik był zobowiązany do zorganizowania spotkania.
Siedzieli w sali konferencyjnej Natalia, doktor Michalska, Ania i Piotr. Dokument został zmieniony dwunastego stycznia, powiedziała Natalia, pokazując wydruk. Wtedy pani Anna miała dyżur. Ale ja nie zmieniałam danych dotyczących alergii, broniła się Ania. Sprawdzałam tylko numer telefonu pacjentki. Piotr spojrzał na nią z uwagą, po czym zwrócił się do Natalii. A kto miał dostęp do konta administracyjnego tego dnia? Natalia milczała przez chwilę. Każdy z recepcji, w tym ja. Czyli nie możemy jednoznacznie przypisać błędu konkretnej osobie, podsumował Piotr. Zdarzenie odnotowujemy, ale bez wskazywania winnego bez dowodów. Po spotkaniu Ania została sama w pokoju. Łzy cisnęły się jej do oczu, ale powstrzymała je, gdy do środka zajrzał Piotr. Wiem, że to nie ty, powiedział cicho, ale muszę być obiektywny. To wystarczy, odpowiedziała. Wtedy uśmiechnął się lekko. Pani Rutkowska wróciła dziś. Przyniosła ci coś. Wręczył jej mały słoiczek konfitury śliwkowej z napisem „Dziękuję za troskę i delikatność”. I choć to był drobiazg, dla Ani znaczył wszystko. Bo w świecie, gdzie łatwo osądzić, wciąż było miejsce na wdzięczność i zaufanie. Styczeń zamienił się w luty, a śnieg przykrył Warszawę grubą warstwą ciszy. Rano ulice były niemal puste, jakby miasto samo potrzebowało chwili na złapanie oddechu. W klinice wszystko toczyło się bez zmian. Procedury, pacjenci, raporty. Ale dla Ani każdy dzień był lekcją, nie tylko medycyny, ale i ludzi. Zaczęła zauważać więcej. Drobne gesty, półsłówka między pracownikami, spojrzenia, które unikały konfrontacji. Zwłaszcza Piotr był dla niej coraz większą zagadką. Z jednej strony stanowczy i chłodny, z drugiej pełen empatii tam, gdzie nie spodziewała się jej znaleźć. Któregoś popołudnia, po trudnym dniu, z dwoma nagłymi przypadkami, Ania została chwilę dłużej w pracy. Zastała Piotra w jego gabinecie zapatrzonego w ekran komputera, ale nie pracował. Na jego biurku leżała stara fotografia, młoda kobieta trzymająca chłopca na rękach. Oboje się śmiali. Piotr nie zauważył, że weszła. Przepraszam, szepnęła. Podniósł wzrok, zamknął zdjęcie w szufladzie. Wszystko w porządku? Tak. Zostawiłam pendrive'a w komputerze. Uśmiechnęła się niezręcznie. Ale jeśli mogę zapytać, to pani rodzina? Piotr zawahał się. Potem skinął głową. Moja matka, a ten chłopiec, to ja. To było na Mazurach. Miałem sześć lat. Wyglądacie szczęśliwi.
Byliśmy, odpowiedział krótko. Do czasu. Ania zamilkła. Nie chciała naciskać, ale Piotr sam podjął temat. Zginęła w wypadku samochodowym, gdy miałem dziewięć lat. Ojciec zamknął się w sobie. Nigdy nie rozmawialiśmy o tym otwarcie. Odtąd wszystko musiałem budować sam. Studia, praktyki, klinikę. Przepraszam, szepnęła. To musiało być trudne. Było. Ale nauczyło mnie jednej rzeczy. Nie można liczyć, że ktoś ci pomoże. Trzeba być gotowym na samotność. To zdanie zostawiło echo. Ania poczuła, że Piotr nie mówi tego z dumą. Mówił to z bólem. Ale nie wierzę, że samotność to jedyna droga, odpowiedziała cicho. Piotr spojrzał na nią dłużej niż zwykle. Potem tylko skinął głową. Idź do domu, Anno. Odpocznij. W kolejnych dniach ich relacja zmieniła się nieco. Nieoficjalnie, nie w widoczny sposób, ale była między nimi inna cisza. Ciepła. Niekiedy, gdy mijali się na korytarzu, wymieniali krótkie spojrzenia, które mówiły więcej niż słowa. Ania zauważyła też, że inni w klinice zaczęli traktować ją z większym szacunkiem. Może dzięki jej pracy, a może dzięki temu, że Piotr coraz częściej pytał o jej zdanie przy pacjentach. Natalia zamilkła, choć wciąż rzucała chłodne spojrzenia. Jednak z zewnątrz nadszedł pierwszy poważny cios. Pewnego ranka do kliniki wszedł mężczyzna, w średnim wieku, w drogim płaszczu, z wyraźnym poczuciem wyższości. Wymienił nazwisko. Tomasz Janicki. Był nowym inwestorem zainteresowanym restrukturyzacją Medica Nova. Restrukturyzacja oznacza zmiany, mówił Piotr później na zebraniu personelu. Niektóre decyzje mogą być trudne, ale zrobię wszystko, by zachować to, co najważniejsze. Po spotkaniu Ania podeszła do Piotra. On nie wygląda na człowieka, który szanuje wartości tej kliniki, bo nie szuka wartości, szuka zysku, odpowiedział cicho. Ale nie pozwolę mu zmienić Medica Nova w maszynkę do pieniędzy. Patrzyła na niego z podziwem. Był spokojny, ale zdeterminowany. Pierwszy raz widziała, jak wygląda jego walka. Nie z pacjentami, nie z systemem, ale z ludźmi, którzy nie rozumieli, czym naprawdę powinna być opieka medyczna. Marzec przyszedł nagle. Topniejący śnieg odsłaniał chodniki, a pierwsze promienie słońca nieśmiało zaglądały przez okna kliniki. Ale w Medica Nova nie czuło się wiosny. Napięcie rosło z każdym dniem. Tomasz Janicki, inwestor, rozpoczął wdrażanie zmian. Zwolnienia, nowy regulamin, cięcia kosztów. Miał plan przekształcić klinikę w centrum medyczne premium z naciskiem na klientów zamożnych. Zabiegi prywatne, kosmetyczne, mniej opieki codziennej, więcej marketingu. Dla Ani i wielu pracowników oznaczało to jedno – koniec miejsca, które miało ludzkie oblicze.
Ania zauważyła, że Piotr się zmienił. Był mniej obecny, bardziej zamknięty. Czasem wychodził bez słowa, innym razem zamykał się w swoim gabinecie. Nie rozmawiali jak dawniej. Czuła, że coś się dzieje, coś większego niż tylko konflikt zawodowy. Pewnego popołudnia weszła do jego gabinetu bez zaproszenia. Musimy porozmawiać. Piotr podniósł wzrok. Był zmęczony. Wiem, co chcesz powiedzieć. To nie. Ty, to nie twój styl pracy. Ty nie budowałeś tej kliniki, żeby z niej zrobić fabrykę. A może właśnie po to ją budowałem, odpowiedział twardo. Może zawsze chodziło tylko o przetrwanie. Nie wierzę ci. Milczał. Potem po długiej chwili spuścił wzrok. On oferuje kupno całości. Jeśli się zgodzę, nie będę już właścicielem, ale zachowam stanowisko dyrektora. Stabilizacja. Koniec ryzyka. I koniec wartości. Tak, przyznał cicho. Koniec wartości. Ania patrzyła na niego długo. A jeśli nie podpiszesz? Wchodzę w spór prawny. Tracę inwestorów. I może wszystko się zawalić. Ale zostajesz sobą. Wieczorem zadzwonił do niej. Prosto, bez emocji. Chciałbym, żebyś przyszła jutro na zebranie. Potrzebuję cię tam. Będę. Sala konferencyjna była pełna. Pracownicy siedzieli w napięciu. Tomasz Janicki zajął miejsce przy stole obok Piotra. Atmosfera była gęsta. Piotr podjął decyzję, oznajmił Janicki. I jestem pewien, że wszyscy ją zaakceptujecie. Wtedy Piotr wstał. Spojrzał na wszystkich. Zrezygnowałem z umowy. Nie sprzedam kliniki. Nie będziemy robić selekcji według zasobności portfela. Medica Nova pozostanie miejscem dla ludzi, nie dla zysku. Janicki zamarł. Kilka osób w sali wstrzymało oddech. Cisza była głośniejsza niż słowa. Oznacza to dla nas trudniejsze miesiące, kontynuował Piotr. Ale jestem gotowy walczyć. Jeśli ktoś nie chce być częścią tej walki, zrozumiem. Nikt się nie ruszył. Po zebraniu, gdy wszyscy się rozchodzili, Ania podeszła do niego. Dlaczego mnie poprosiłeś, żebym przyszła? Bo chciałem spojrzeć ci w oczy, kiedy to powiem. Co? Że jestem ci wdzięczny. Za to, że przypomniałaś mi, dlaczego to wszystko się zaczęło. Spojrzała na niego. Tym razem jego twarz była łagodna, pozbawiona maski. I co teraz? Zapytała. Teraz budujemy od nowa. Razem. Uśmiechnęła się. Zawsze. Kilka tygodni później klinika zaczęła nowe życie. Skromniejsze, ale bardziej ludzkie. Ania została oficjalnie zatrudniona na pełny etat. Piotr, mniej zamknięty, częściej obecny, czasem nawet uśmiechnięty, wreszcie zaczął mówić o przyszłości, a nie tylko o przeszłości. I choć życie nie stało się bajką, stało się prawdziwe. A to wystarczało.